Tango Charlie Alfa odbiór, dostałem twoją wiadomość. Jesteśmy 3 km od strefy 0. Chłopaki zakładają kombinezony i sprawdzają szpej. Daj znać, jak sytuacja. Będziemy za jakieś, ja wiem, może 10 minut, 10 do 15. Odbiór. Tak pewnie mniej więcej wygląda tu radio w tle. <laughs> To w wojsku, ja byłem kiedyś w wojsku z 20 lat temu, natomiast dziś w końcu się doczekałem. Jadę prawdziwym germańskim oprawcą, słuchajcie. I nie tym germańskim oprawcą typu BMW, M3, czy tam M-Power ogólnie, czy tam Audi RS, na to się mówiło germański oprawca, tylko prawdziwym, rasowym germańskim oprawcą. To auto przejedzie po tych wszystkich autach i nikt już nie stanie do startu, bo będzie przejechany. <laughs> No, może tylko rosyjskie ciężarówki są w stanie, tutaj pewnie są toporniejsze i takie mocniejsze, gniotca nie łamiotca, natomiast no, ja rosyjskimi ciężarówkami od 20 lat nie miałem okazji jeździć, na pewno wiele się zmieniło. Nawet z ciekawości sobie chyba zobaczę na YouTube jakieś filmiki z rosyjskimi ciężarówkami, bo z tym pojazdem też możecie na YouTube pełno filmików znaleźć, jak one wyglądają w akcji. Natomiast ja tutaj tak sobie amatorsko wam pokażę, czym dzisiaj sobie jadę. Jaram się, słuchajcie, niesamowicie. No i co? No i przejdźmy do meritum. Jedziemy. Także co my tu mamy? Co my tu mamy, moi drodzy? Ano mamy tak, światełka, które już możemy włączyć. W ogóle to jest takie coś. O, w tej pozycji odbierałem ciężarówkę. Świateł nie włączysz. Trzeba przełączyć. I dopiero wtedy nie ma tu żadnego automatu. Po prostu odpala się światło. W ogóle tutaj jest prąd. Trzeba najpierw tu do góry przytrzymać. Bo tu jak się na dół gdzieś tam albo do góry raz przyciśnie, to też nie zadziała, nie odpali się autka. Tutaj są przeciwmgielne. Kolumna kierownicy jest regulowana, słuchajcie. Ja szukałem pedału tam, gdzie normalnie jest koło sprzęgła czasem. No tu nie ma sprzęgła, bo jest automat, natomiast ten pedał jest tutaj pod siedzeniem, tu nie będzie widać, ale tu się tam naciska pod spodem nogą i reguluje się kierownicę. Tutaj jest regulacja wysokości.
Blokada tej regulacji wysokości i niżej, tak bardzo nisko, regulacja jakby sztywności resorowania tego fotelika, tak? No tutaj deska jest standardowa, jak ostatnio mówiłem, jest komputer pokładowy, już komputera to nie będę wam opisywał, pokazuję spalanie 45, tak? No co my tu mamy? Mamy wysokość świateł, jest tu retarder, tu jest retarder, tak? Czyli jak ktoś nie wie, co to jest retarder, to jest taki hamulec, zwalniacz. Tutaj mamy tempomat, o właśnie jest tempomat. Dalej, tutaj mamy tę regulację świateł, tak? Tutaj mamy przełączanie napędów, tak? Czyli zobaczcie, ile konfiguracji. Można na wszystkie osie, można, kurczę, na jedną oś, tak? Co tutaj mamy? Wyłączanie ABS-u, to nie wiem szczerze do czego jest. To też przyznam szczerze, nie wiem. Tu jest jakieś oświetlenie w środku. No standardowo awaryjne, ogrzewanie szyby, to jest jakieś światło chyba na zewnątrz. A teraz uwaga, tutaj jest to ogrzewanie, tak? To jest zwykłe ogrzewanie. Tu nie ma to ogrzewanie nic wspólnego z klimatyzacją, tak? Tutaj się ustawia suwakami jak w starych samochodach. Natomiast cała klimka jest tutaj. Tutaj ją odpalamy, to jest high, low, mid, medium i tutaj jest odpalanie ekonomiczne. Teraz usłyszycie, jak ruszy. Albo na jedynkę jest jakby takie, że można totalnie ustawić tam, że będzie sobie na przykład tak large wiało, nie? No i naprawdę to wyłączę, bo nam będzie przeszkadzać. Naprawdę daje to dość mocno, a rzekłbym bardzo mocno. Tutaj mamy ręczny, trochę mam bałagan, to ja to nazywam artystycznym nieładem. Ręczny, regulację lusterek, hamulec ręczny, tak. Hill assist, czyli pod górę, że nie stoczy się jak będzie ruszał, no i biegi. Powoli te tak zwane żółwie do przodu. RK też taka żółwia R1. No i zwykły drive. Zwykły jakby wsteczny, ten jest żółwi. Tu jest neutral, a tu mamy zwykły drive. No i tu te drive'y takie powolne do terenu. Tutaj mamy prądowe jakby gniazda, tylko te mniejsze, takie te angielskie to się chyba nazywa, tak? Tutaj mamy, słuchajcie, radiostację. W ogóle to jest pełno przełączników. Podejrzewam, że dałoby się tu podłączyć, znaczy podłączeń, wyrzutnie rakiet balistycznych <laughs> nawet. Tutaj mamy fotel strzelca. No ja mam tu trochę bałaganik, ale trudno. A tutaj jest włas, to już też w tamtym filmiku pokazywałem. Tu się strzelec opiera, tu ma nawet... O, bo mi wypadła słuchaweczka.
Chwila, nie wiem, czy właśnie nagrywa tą słuchawką, czy nie, bo mam sparowane, ale nie wiem, jak to jest, bo chciałem, żeby był lepszy dźwięk, ale to się okaże. Jest uziemienie. Tutaj podejrzewam, można podłączyć radiostację, żeby on tam u góry sobie mógł słuchać komend. Proszę, apteczka, to wszystko to na broń, w drzwiach też jest na broń. To nadal nie wiem, co to jest. Nie odkryłem tutaj, no ja mam niestety na zwykłą zapalniczkę, więc musiałem użyć na zwykłą zapalniczkę. No mamy radyjko, w sensie gniazda na zwykłą zapalniczkę. Tu mamy boksa założonego na 4 osie, bo jesteśmy jeszcze w Austrii. No i co? No i w zasadzie nie opiszę wam na przykład, jak działa radio, bo totalnie nie wiem. <laughs> Tak naprawdę jest to nawet włączone, słuchajcie. Może nas ktoś podsłuchuje. I zaraz będzie, że podaję tajemnicę wojskową, tak? Fajne autko takie, no ja lubię, ja się takimi rzeczami jaram. Tutaj mamy kamerkę, ale ta kamerka, co ciekawe, ona nie jest, tam w lusterku widać tą tył i tu jest trochę, ona trochę zmyla, bo ona wcale nie pokazuje jakby samego tyłu, tylko coś tam z tyłu pokazuje, nie wiem, o co tutaj ma chodzić. Nie jest jakby do cofania, jak się ktoś na niej opiera przy cofaniu, no to sobie może zrobić krzywdę, boom. Pełno schoweczków, tak, światełek różnego rodzaju. No naprawdę autko w tych czasach fajnie, fajnie wyposażone. Te klameczki takie archaiczne, patrzcie, jak starze i tu trzeba przypierdzielić tymi drzwiami, żeby się zamknęły, nie? Te szyby. Nie jest to opancerzone auto, tak jak tamto. Ma co prawda może to jakieś blachy wzmocnione niżej, możliwe, nie wiem. Ale raczej to jest, nie jest ono opancerzone. No i co? No kurczę, kochani, no aha. Mówiłem właśnie, że się jarałem i wiem, że mam takiego młodego, małego w zasadzie fana z Görlitz w Niemczech. Pozdrawiam cię, Borysku. Jak to oglądasz, podobno oglądasz wszystkie filmiki. Zobacz, jaki tu samochodzik. Pozdrawiam też moje dzieciaczki, Tosię i Wojtusia. Zobaczcie, czym tu tata wasz jedzie sobie. No i co? No i będę się powoli zbierał, tak? Będę się powoli zbierał. Coś tu hałasuje, bo już mi naprawdę troszeczkę gorąco, a jak mówię, włączę, to będzie głośno.
Turn my music. Yeah. Yeah. Bring it back.
No jeszcze koszulka z Heisenbergiem. Jak jakiś, no, bojówkarz, a nie żołnierz. No ale co zrobić, co zrobić? O, buty mi spadły, patrzcie jak tu. Tak. Bierzemy się do roboty. Nie mamy tu żadnych rękawiczek, więc trzeba będzie dobrze umyć ręce. Tutaj mamy zbiorniczek, on jest na taką kłódkę, ale ja sobie ją wcześniej, rozumiecie, zdjąłem. Żeby tego na noc sobie ją zapnę, żeby po prostu cały czas nie... O, niestety trochę zassało powietrza, o. Dobra. No i co? No i tankujemy 240 litrów. No filozofii żadnej, tak? Także wprawne oko pewnie zobaczy, że mam tam fulla na tym zdjęciu, na tym filmiku na początku, natomiast po prostu nagrywałem. Teraz jestem na stacji, a za chwilę będę miał chwilę, więc będę mógł dopiero wam dograć. Znaczy nagrać początek, o może tak. Postanowiłem, że tak to zrobię. Także na filmiku będzie, znaczy no nie będę miał fulla, będę miał po prostu na pewno nie rezerwę, ale teraz mam rezerwę, musimy zatankować 240 litrów. I co? I widzimy się pewnie za moment, jak coś ciekawego będzie do dogrywek. Tymczasem. Siemanko moi drodzy, mamy za 10 ósma, o 8 zdajemy maszynę. No może takie króciutkie podsumowanie, jak się tym jeździ, tak na spokojnie, na chłodno. Teraz praktycznie rozdziewiczyłem tą maszynę. <laughs> Miała 15 km, jak ją brałem, teraz ma 783 najechane, ona też rozdziewiczyła mnie, bo wcześniej nie jeździłem wojskowym. No i takie króciutkie może porównanie, jak się tym jeździ w porównaniu do cywilnych pojazdów. Przede wszystkim ma no straszny, straszny promień skrętu, ponieważ to jest 4 ośka, 4 osie, pomimo że te dwie są z przodu skrętne, dwie osie skręcają, jak się kieruje tak, To promień skrętu jest jak w Titaniku, jak w <laughs> jakimś okręcie, słuchajcie, no po mieście tym nie jeździ się na pewno fajnie. Znaczy ja kawałek jechałem, ale gdzieś tam też na stacjach jakieś zawracania, trzeba cofać, trzeba bardzo uważać w jakieś ciasne uliczki z kątami 90 stopni, gdzie jeszcze się autobusem na przykład wejdzie, czy nawet zestawem, to tutaj raczej na raz można zapomnieć, a jak jest mało miejsca, to w ogóle można zapomnieć. No co tam jeszcze, słuchajcie, tak na szybko. Wycieraczki w starym, dobrym stylu, jak w starych samochodach. Natomiast tylko trzy biegi. Niby mają tutaj czujnik, ale ten czujnik sobie tak chodzi, jakby chciała, nie mógł. Także to też jest problem. Radio odbiera, ale no to <laughs> bardziej sygnał kosmitów odbierze niż fale. No, po prostu bardzo, bardzo szybko gubi zasięg. No, to jest samo radio, co montują też w autobusach, bo taka firma na pewno dostarcza, ale tu nie wiem, ta antena jest jakaś, nie wiem, dziwnie, w autobusie tych miejskich lepiej jakoś to zbiera. No ale umówmy się, radio w wojskowym pojeździe nie jest potrzebne. Na pewno brakuje mi tu podłokietników w fotelach tutaj, tak? O, tu są w ciężarówkach, są w autobusach. Okej, no powie się, że to jest wojskowy pojazd, no, że niby nie potrzebuje podłokietników, bo jest terenowy, no ale ma tempomat, tak? Jest prędkość wyskalowana do 90. Zakłada się, że ten pojazd nie będzie jeździł tylko w terenie, tylko w jakichś konwojach. Także kierowcy przydałby się taki odpoczynek. Naprawdę jest bardzo męczące. Ja tym zrobiłem 700 kilometrów ponad, tak? I kurczę, no dramat. Szczególnie, że jak ja nie mam podłokietnika, to troszeczkę mnie boli z lewej strony zawsze pod łopatką. Jak są podłokietniki, to jest okej. No ale no to taka moja obserwacja. Druga sprawa jest tutaj fotel, słuchajcie, no to już chyba czwarta sprawa. Jest fotel oczywiście z amortyzacją, natomiast ta amortyzacja jest regulowana, owszem, natomiast amortyzacja ta na jakby na najmniejszym, no inaczej, na najmocniejszym poziomie, że powinno najbardziej amortyzować, to ta amortyzacja, słuchajcie, jest taka jak w ciężarówce i w autobusie na najsłabszym, czyli jest bardzo twardo. Oczywiście to jest zrozumiałe, dlatego że to auto ma chodzić po terenie, jakby jakiś nieogarnięty żołnierz, kierowca ustawił sobie na jakby najmniejszą tą amortyzację i byłaby tak jak w ciężarówce, no to podejrzewam, że na jakimś poligonie wybiłby głową w suficie dziurę. Natomiast na autostradę czy na dłuższą trasę tyłek, słuchajcie, boli tak, no że głowa mała, tak? <laughs> To jest dramat, nie? Kolejną taką rzeczą, którą zauważyłem, no to ogrzewanie, no i ta klima, no ta klima jest, wczoraj wam pokazywałem, o tutaj, ona jest u góry.
Klima niby ma ten medium, low i high i ten ekonomizer, że niby tam do temperatury się ustawia, natomiast to jest tak, że no, uzyska tą temperaturę i przestaje na przykład chłodzić i nagle ta temperatura się zwiększy. Jak walnie, słuchajcie, nawet na tym low, to no jest grubo, tak po wojskowemu. I tak samo, słuchajcie, to ogrzewanie później wieczorem już klimę wyłączyłem, tak, i włączyłem troszeczkę delikatnie ogrzewanie. Na tych suwakach, słuchajcie, się nie ustawi, nie? Już nie będę wam tutaj przełączał tego, tylko pokażę. No, są te suwaki, ale słuchajcie, no to nie jest tak, że sobie tam ustawicie. To jest stara, dobra szkoła, jak w jakimś, nie wiem, <laughs> starze właśnie, czy nie pamiętam, jak było w starze, czy, no, ale no na suwaki w paru autach na pewno było w moich czasów. Tylko albo jest za zimno, albo za gorąco. <laughs> Także no, prawdziwe, surowe auto. Co tam jeszcze, co tam jeszcze? No w zasadzie to by było chyba na tyle, chyba że mi się coś przypomni, to gdzieś tam wcisnę. Dźwięk turbiny, słuchajcie, no mega sprawa, jak to wchodzi na obroty każde, jak to słychać, słuchajcie, tu silnik, wydech to wiadomo, to nie jest sportowe auto, wydech jest dość duży, jak tam pokazywałem auto. Przepraszam, muszę trochę te włosy poprawić, bo przecież kiedy się skończy ta pandemia? Gdzie jest mój fryzjer? Gdzie jest mój fryzjer? Dentysta w ogóle mój by się przydał, bo wszystkie plomby mi tu w tym aucie wyleciały. Pozdro Meti. Także co? Ta turbinka, słuchajcie, no coś pięknego, nie? Ja to po prostu ciarki. Mówię, wydech nie jest głośny. I ta turbina, słuchajcie, tak super to brzmi. Poza tym tu te 540 koni robi swoje, także pod górkę, tam nie wiem, z górki jakieś tiry mnie wyprzedzały coś tam, a potem pod górkę puchły. Tutaj, no może z jeden, z dwa musiały mieć na pewno zdjęte ograniczniki albo troszeczkę oszukane. Udało im się mnie jakby wyprzedzić i to tak dosyć, dosyć mocno, także na legalu to nie było. No jeden autobus, na autobus to wiadomo, bo stówkę leci. Także to jest to. No 540 koni, naprawdę przy 2,5 tysiąca obrotów, nie wiem ile to ma niutków, newtonometrów w sensie, ale tutaj przyspieszeniem się nie bawimy, tu jest moc ważna, chociaż on też się fajnie zbiera. Tutaj też z tyłu jest taki placyk, taki już przejechany, każdy kto tu przyjeżdża, wjeżdża na tą uliczkę, zawraca i tam, wiadomo, no tam się nie przetestuje, bo tam nawet napędów się nie przełącza, ale jest tak dość nierówno, że tam osobówką jest nawet takie błoto, że osobówką można się, no na osobówką tam nie próbował wjeżdżać, nawet myślę jakimś koniem to bym ominął te doły z tym błotem, a tym się wjeżdża, słuchajcie, No jakaś taka delikatna namiastka, no nie możemy tym niestety, a szkoda, wjechać. Co tam jeszcze, co tam jeszcze? Liczę na to, że będę jechał podobnym, bo to jest 8 na 8, tak? Ma 4 osie, ale są 5 osióweczki, 10 na 10, słuchajcie. Pewnie jeszcze <laughs> gorzej skręcają, ale no przejechać bym się chciał, tak? Chociaż, nie wiem, może nie tyle kilometrów, znowu naprawdę jest to męczące, tak dużo kilometrów robić tym pojazdem, natomiast takie z 200, tak żeby 300, żeby tak poznać, troszeczkę zobaczyć, bym chciał. No i to już praktycznie wszystkie moje obserwacje chyba. A jak już mi się przypomni coś, to trudno. No, nie jestem motoryzacyjnym dziennikarzem. A w ogóle to są takie, o, jak zabawimy się teraz, plasticzki takie gumowane, słuchajcie, takie bardzo przyjemne to w dotyku, ale już na desce wszystko to już jest plastik taki wzmocniony chyba. Dokładnie, także tu gniotca, nie łamiotca, chociaż stawiam, że Rosjanie mają to lepsze. Tu na drzwiach też jest taki gumowany. Także no jakiś tam namiastka komfortu na pewno jest, tak już wcześniej wspominałem, miliony schowków, miliony podłączeń, gniazdek, cudów, wianków, także myślę tutaj, o, tutaj jeszcze zobaczcie, na pewno to będzie pod jakąś tylko zabudowę chyba dla żołnierzy, bo tu jest pełno przyłączników zaślepionych. No chyba, że tu jeszcze będą coś montować, mogą, tak? To ja nie wiem, ale na pewno jak są jakieś specjalistyczne urządzenia na tyle montowane takiego auta, no to tu jeszcze mają kierowca, tudzież operator, ten z boku strzelec, mają do obsługi pełen pakiet jeszcze przycisków, które można tutaj sobie zapiąć. No i tak, no tak, słuchajcie, pogoda brzydka, brzydka. Aha, są tu pasy, pasy są trzypunktowe, tak, czyli tutaj o, na krocze i tutaj się przepina z góry, tak troszeczkę jak w rajdówkach, no w rajdówkach są czteropunktowe, tam w sportowych, no ale takie dość mocno trzymające. No to mi się właśnie przypomniało. No i mówię, no co tu dużo mówić. No jeździ się na pewno ciekawa przygoda, fajnie, fajnie. Cieszę się z tej pracy trochę, że tu można pojeździć właśnie mnóstwem pojazdów, nowych pojazdów, ciekawych. Tak naprawdę ja przez ten okres coś tu pracuję, wsiadam do praktycznie już <laughs> każdego pojazdu i się w nim odnajdę, tak? Na początku to człowiek gdzieś tam szuka, a później jak się przyzwyczai, to już nawet z automatu ja w tej ciężarówce, w tej wojskowej wczoraj pierwszy raz wsiadłem i już intuicyjnie, chociaż tu jest troszeczkę inaczej i wiadomo, na przykład tą klimę trzeba znaleźć, tu ten akumulator nie każdy wie, że trzeba przytrzymać ten przycisk, tam niektórzy się motają, natomiast jak ktoś właśnie tam jest taki, no inaczej, no załapie tego bakcyla, to wsiada się do każdego pojazdu i tak naprawdę mogę teraz koniem drabiniastym <laughs> pojechać i będę wiedział, gdzie ten koń ma światła. <laughs> Także tak, słuchajcie, trzymajcie się.
Cieplutko, ja już podjeżdżam, bo już 8. Pozdrawiam wszystkich, jak się podobało, dajcie łapkę w górę, znowu przynudzam, ale wiadomo, że po coś się to robi, żeby ktoś to oglądał. Zasubskrybujcie, jak się nie podobało. Wiecie, co macie zrobić, wiecie, co z nim zrobić. <laughs> Także tak, trzymajcie się, kochani, strzałeczka do następnego, pozdro. A, to są prawdziwe tony hajsu właśnie, to są tony hajsu. Jakby ktoś nie załapał tej mojej ksywki, czy tam nie odczytał. Tony hajsu. To są prawdziwe tony, 16 chyba ton hajsu, grubego hajsu, rozumiecie? I tymi tonami hajsu ja jeżdżę i dlatego nazwa tego kanału. Pozdro, strzała!